Okulary przeciwsłoneczne, które najczęściej wybierają Paryżanki. Szykowne Francuzki bardzo lubią okulary przeciwsłoneczne w stylu vintage, a więc odwołujące się do lat dziewięćdziesiątych, prostokątne, spłaszczone i okrągłe oprawki. Bardzo popularne są też kocie oczy oraz różnego kształtu i wielkości oprawki plastikowe w kolorze szylkretu. Żelazną klasykę stanowią duże czarne okulary. Ich wielkość i kształt jest rozmaity. Dobierz go do swojego owalu twarzy i osobowości, którą Paryżanki lubią podkreślać, stawiając też na okulary w wyrazistym kolorze lub o ciekawym kształcie. Jeśli chodzi o marki, które wybierają, to są zarówno modele ze średniej półki jak Sézane, Rouje, Ralph Lauren i jak też marki luksusowe. Często przewija się Celine, Chanel czy Prada. To, czego unikają Francuzki, to nadmierne, krzykliwe logo, które nigdy nie dodaje stylu bez względu na markę. Polub filmik, zasubskrybuj po więcej. A bientôt!